Gimnastykuj się codziennie. Zobacz, jakie to przyjemne. W zdrowym ciele, zdrowy duch. Pokaż, jaki z ciebie zuch. W zdrowym ciele, zdrowy duch.
Dzisiaj spotkaliśmy się w przedszkolu numer dwa Akademia Krasnoludków na imprezie pod hasłem Dbajmy o swoje zdrowie. Ta impreza już odbywa się u nas, myślę, że trzynaście chyba razy, o ile dobrze pamiętam, trzynasty raz i łączy się zawsze z konkursem plastycznym. Powiatowy konkurs plastyczny pod hasłem Moje zdrowie w moich rękach. I to yy, zawsze co, co roku jest jeszcze jakby taki dopisek do tego konkursu i w tym roku było Zdrowo się odżywiajmy. I tutaj właśnie y, dzieci nadsyłały y, pracę na ten konkurs, prace plastyczne i wzięły w tym udział y, następujące placówki. No nasza, wiadomo, jako, jako organizator, y, przedszkole numer jeden z Prymusek, przedszkole numer cztery, przedszkole numer, nie, przepraszam, oddział przedszkolny, szkoła numer cztery i przedszkole numer osiem Kubuś Puchatek. I także tutaj głównie propagujemy właśnie ideę zdrowego odżywiania, ruch na świeżym powietrzu, no wszelkie, wszelkie działania właśnie na rzecz zdrowia. Tak, dzisiaj właśnie podsumowanie tego konkursu i wszelkich wcześniejszych działań. Zaprosiliśmy gości, rodziców. Tu jeszcze może wspomnę, że fundatorami właśnie nagród, bo dzieci oczywiście w tym konkursie zdobyły dyplomy, nagrody, jest organ prowadzący i Rada Rodziców.
Ole, ole, witamy wszyscy się. Ole, ole, witamy wszyscy się. Trzymamy się za ręce, ja i ty. Cała nasza grupa to my, to my, to my. Trzymamy się za ręce, ja i ty. Cała nasza grupa to my, to my, to my. Ole, ole, witamy wszyscy się. Ole, ole, witamy wszyscy się. Trzymamy się za ręce, ja i ty. Cała nasza To my, to my, to my. Trzymamy się za ręce, ja i ty. Cała nasza grupa, to my, to my, to my. Super, brawa dla wszystkich.